Siemaneczko, ja jestem Anmael, a to jest Powrót do przeszłości, czyli Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Możemy rozpocząć grę, jeśli będziecie chcieli, to pokażę wam, jak ją zainstalować, a teraz oglądamy wstęp.
There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening.
Tej nocy nic na rozgwieżdżonym niebie nie wskazywało, że wkrótce wydarzą się dziwne i tajemnicze rzeczy.
As unsuspecting muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness.
Gdyby nic nie podejrzewający mugole spali snem sprawiedliwych, z ciemności wypłynął wielki motocykl niosący na sobie olbrzymia.
The giant, named Hagrid, left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number four Privet Drive.
Olbrzym ten imieniem Hagrid pozostawił na progu domu przy ulicy Privet Drive numer cztery jakiś obchowany kocyk zawiniątko.
Nestled in the bundle was a baby.
W zawiniątku spało niemowlę.
Harry Potter, the boy who lived.
Harry Potter, chłopiec, który przeżył.
For the next eleven years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys,
Przez następne jedenaście lat Harry mieszkał u swych strasznych, przybranych rodziców Dursleyów.
until that fateful day when he received the letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
Aż do pamiętnego dnia, w którym otrzymał list zapraszający go do, go do wstąpienia do Hogwartu, Szkoły Magii i Czarodziejstwa.
Hagrid took Harry to Diagon Alley to purchase a most unusual list of school supplies.
Hagrid zabrał Harry'ego na ulicę Pokątną, by zakupić zestaw najbardziej niesamowitych pomocy szkolnych.
While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collected a scruffy package from Vault seven hundred and thirteen, mentioning to Harry that the package, whatever it was, would be safer at Hogwarts.
Podczas wizyty w banku Gringotta Hagrid odebrał skrypty siedemset trzynaście małą paczuszkę, mówiąc Harry'emu, że w Hogwarcie będzie znacznie bardziej bezpieczna.
Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform nine and three quarters and left the Muggle world far behind.
Wkrótce potem Harry wsiadł na peronie dziewięć i trzy czwarte do ekspresu Hogwarts i pozostawił świat Mugoli daleko za sobą.
Dumbledore stood up.
Dumbledore wstał. Muszę was poinformować, że w tym roku wstęp na korytarz na trzecim piętrze, ten po prawej stronie, jest zabroniony dla wszystkich, o ile nie chcą umrzeć w straszliwych mękach.
This term, the corridor on the third floor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death. Harry sat beneath the Sorting Hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor.
Harry założył tiarę przydziału, w nadziei, że nie zostanie wybrany do Slytherinu, ale do Gryffindoru.
Not Slytherin, eh?
Nie Slytherin? Co?
Said the hat in his ear.
Zamurczała mu do ucha tiara.
You could be great.
Możesz być kimś wielkim, to wszystko jest w twojej głowie, a Slytherin pomoże ci w osiągnięciu wielkości.
It's all here in your head, and Slytherin will help you on your way to greatness. No?
Nie? No dobrze.
Well, if you're sure, better be
Skoro jesteś pewny, niech będzie. Gryffindor.
Gryffindor!
Możecie od razu mi powiedzieć, czy chcecie, żebym wam czytał napisy, czy też nie. W komentarzach oczywiście. I zaraz przekonamy się. A powiem za chwilę wam też parę rzeczy, które za- zainstalowałem.
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
Witaj w Hogwarcie, Szkole Magii i Czarodziejstwa.
I am Albus Dumbledore, your headmaster.
Jestem Albus Dumbledore, twój dyrektor.
Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door.
Hogwarts jest pełen tajemnic, Harry. Szukaj zatem za każdymi drzwiami. Pamiętaj jednak, że nie wszystkie sekrety są warte odnalezienia.
But keep in mind, not all secrets are rewarding.
Only this morning I took a wrong turn and stumbled upon a room full of chocolate frogs.
Dziś rano na przykład pomyliłem zakręty i natknąłem się na komnatę pełną czekoladowych żab.
But alas, when I returned, they'd been replaced by a, a nasty horde of fire crabs.
Kiedy jednak tam wróciłem, żeby zostały zastąpione przez stado nieprzyjemnych, ognistych krabów. Czyli jednak teraz biegnij na górę, na swoje lekcje.
Now, up the stairs and off to your lessons.
Tylko się nie spóźnij.
Don't be late.
No, ale ja jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Czyli jednak przyciszyć. Delikatnie. Dobra, w ten sposób. Będzie dobrze? Nie, w ten sposób będzie lepiej. No. Ogólnie ma... jest parę rzeczy zainstalowanych, jak na przykład właśnie Mouse Fix, żeby można było fajnie się rozglądać tak dookoła. Bez tego to byście mogli tak, wiecie, w pionie albo w poziomie tylko się obracać. Nie obydwa naraz. Czyli nie możecie tak pod kątem, chyba że celujecie myszką. A tak to możecie widzieć lepiej wszystko ogarnąć sobie. No.
Hey, Harry!
Cześć Harry, pamiętasz mnie?
Remember me?
Jestem Ron Weasley.
Ron Weasley.
Moi bracia Fred i George chcą ci coś pokazać.
My brothers, Fred and George, have something to show you.
Za mną.
Follow me.
To jeszcze oczywiście trzeba Windows Fixa zainstalować, żeby w ogóle można było grać na Windowsie dziesięć. I fix do rozdzielczości, żeby można było grać w Full H D bądź cztery K. Ale tak jak nie wiem, czy mówiłem, idź za mną, Harry.
Follow me, Harry.
Nie wiem, czy mówiłem, że jak będziecie chcieli, to pokażę cały proces instalacji Harry'ego Pottera, Kamień Filozoficzny na komputery z Windowsem dziesięć bądź jedenaście, bo na jedenaście to też działa. Całym tym właśnie ściąganiem, które są bezpłatne te mody, więc niegroźne, bo są nawet na gry online do pobrania.
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts. As a first year, you have a lot to learn. Follow us for a secret lesson. I'll see you later in Defense Against the Dark Arts class.
Zobaczymy się później na lekcji obrony przed czarną magią.
Good luck, Harry.
Powodzenia, Harry. No. Zagadałem się i nie zobaczyłem, co mówił Fred i George. No ale dobra. Pamiętam tą grę względnie.
We're going to teach you how to climb.
Więc nie ma co się obawiać.
Run to the bookcase and don't stop.
Nauczymy się. A, biegnij w kierunku biblioteczki i nie zatrzymuj się.
You'll climb up.
W ten sposób wezmiesz się na nie.
Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour Bean.
Nad biblioteczką znajduje się jedna z fasolek wszystkich smaków Bertiego Botta.
Collect all the beans you can find and meet us in the next room.
Zbieraj wszystkie fasolki, jakie znajdziesz i spotkaj się z nami. Dobra. To? Tutaj chyba też coś będzie. Nie pamiętam. Mm. Ale to, co chciałem właśnie mówić. Ogólnie grę ma, jeśli chcecie, macie ją dostępną na różnych stronach Abandonware. To jest, są ogólnie pojęcie Abandonware określa się gry, które zostały całkowicie porzucone przez twórców, nie można ich nigdzie legalnie kupić. Poniekąd znajdują się w szarej strefie obecnie.
Gdzie chyba prawa autorskie i tak, tak jak w Harry Potterze, do gry samej po dwudziestu czy dwudziestu pięciu latach już powinny się i tak skasować.
Well done. Now, let's try jumping. Run to the ledge, then press the jump button to jump across. If you fall down, you can climb back up and start over.
Więc względnie legalnie można ją pobrać.
Meet us in the next room. We'll take the shortcut and meet you there.
Ja sam swój egzemplarz, gdzie, no, ja swój, o, skok, ja swój egzemplarz i tak pobrałem z bardzo fajnej strony polskiej sixteen bit, szesnaście bit.
That's Peeves the poltergeist. He's always causing trouble.
I tam masz, tam macie właśnie gry porzucone przez twórców nie tylko na peceta, ale też różne starsze gry, jak na Commodore sześćdziesiąt cztery, Atari.
Peeves doesn't like first years, so watch your step.
Jakby ktoś chciał i miał propozycję, jaką grę właśnie z takich jeszcze starszych nagra-, nagrać, by się chcieli obejrzeć, to możecie powiedzieć i może da się coś zobaczyć. I też poradniki będę mógł po- nagrać wam do zobaczenia, jak z takich stron ściągać bezpiecznie.
You're getting the hang of this. In Hogwarts, you'll find all sorts of wicked treats. To pick up a treat, just run over to it. Chocolate frogs boost your energy. Bertie Bott's every flavoured beans are fun to collect.
Było dobrze, bo odnawiam zapas energii, a poza fajnie się gra, prawda?
We're collecting them too. We need twenty-five beans, Harry. Come back when you've got them all. Come see us and we'll show you the way to class.
Dobrze. Tak samo jest fajny właśnie mod, bo to już fixem raczej nie można nazwać, upscalujący rozdzielczość właśnie do wyższych przez A I. Że można ładniej oglądać choć trochę, o ile się to da. Według mnie całkiem w porządku. Aż tyle nie zmienia, ale zawsze lepiej na oko się patrzy. A teraz też trzeba powiedzieć, wiem, że mnie od dawna nie było na kanale. Zacząłem z powrotem nagrywać, więc mam nadzieję, że polajkujecie i zasubskrybujecie mnie na nowo, jak i pierwszy raz. Ale tak jak widzieliście na kanale, seria z P U B G wraz ze znajomymi, jak ogrywamy, gramy sobie codziennie w to.
Talk to Fred. He's the one with the wizard card.
Trochę z Fredem, to on ma kartę czarodziejów. A.
Thanks, Harry. We couldn't have done it without you.
Dzięki, Harry. Bez siebie nie dalibyśmy rady.
We need the beans for some <clears throat> experiments. Here's a wizard card for you.
No.
You've earned it.
Albus Dumbledore.
Climb through the secret exit above the bookcases to get to your first spell lesson. Good luck!
Zabierzmy tą kartę słynnych czarodziei. Ziu.
Co jeszcze chciałem mówić? Ja osobiście Harry'ego Pottera, Kamień Filozoficzny, jak i Komnatę Tajemnic ogrywałem na PlayStation jeden. I co mi się podoba?
Well, well, well. If it isn't the famous Harry Potter.
Proszę, proszę, to chyba ten słynny Harry Potter.
I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect.
Jestem Draco Malfoy. Lep i lepiej traktuj mnie należycie.
These are my fellow Slytherins, Crabbe and Goyle.
To moi koledzy, ślizgoni, Crabbe and Goyle.
Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup.
Oczywiście to my, ślizgoni, zdobędziemy Puchar Domów i Puchar Quidditcha.
You better stay out of our way, Potter.
Tak, tak. Lepiej nie wchodź nam w drogę, Potter.
Let's go, boys.
Chodźcie, chłopaki. No, mm, co ja mówię? Zgubiłem wątek. No, zgubiłem wątek. Zobaczcie, widzowie. Co ja mówiłem?
Hello, Harry. It's me, Hermione Granger.
A, że...
We met on the Hogwarts Express, remember?
Cześć, Harry, to ja, Hermiona Granger. Spotkaliśmy się w pociągu do Hogwartu.
Defense Against the Dark Arts is through this door.
Pamiętasz? Lekcje obrony przed czarną magą odbywają się za tymi drzwiami.
Follow me.
Chodź za mną. No. Na PlayStation ogrywałem te dwie gry. Kamień Filozoficzny i Komnatę Tajemnic. I osobiście uważam, że tak jak za pierwszym razem ogrywałem je na PlayStation, później dopiero na P C się zobaczyłem, to wersje na PlayStation są dla mnie lepsze. Różnią się, więc nie zdziwcie się, jakby się ubrali skądś.
I am Professor Quirrell.
Jestem profesor Quirrell.
Today we'll learn how to protect ourselves against dark magic with the Flipendo spell.
Dziś będziemy się uczyć, jak chronić się przed, przed czarną magią za, za, za pomocą zaklęcia Flipendo.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern.
Obserwuj moją wróżkę, po, po, potem przytrzymaj przycisk myszy i powtórz tą gdy, gdy, gdy skończysz, zwolnij przycisk.
Release the button when you're done.
Dobra. To robimy to. O Jezu. Widać, że trudniej jest to w dzisiejszych czasach już robić. Ja. Dobra, udało się.
Flipendo!
Flipendo!
That was a shaky effort, Mister Potter.
To było wstrząsające, panie Potter.
Do practice.
Proszę ćwiczyć.
Five points for Gryffindor.
Pięć punktów dla Gryffindor.
Try again, Mister Potter.
Jeszcze raz. Panie Potter. Wow. A Jezu. Naprawdę trudno to się robi. Jeśli to nie jest cztery na trzy. Dobra.
Flipendo!
A jak zmniejszę trochę czułość myszy, to by było wstrząsające, panie Potter.
That was a shaky effort, Mister Potter. Do practice.
Proszę ćwiczyć.
Ten points for Gryffindor.
Ten dziesięć punktów dla Gryffindoru. I jeszcze raz, panie Potter.
Try again, Mister Potter.
Dobra, jest, jest, już prawie. Dobra. A. Czy udało mi się? Oj, nie. A nie, udało się. No dobrze, że się cofnąłem tam.
That was spot on, Mister Potter.
No, bo właśnie, to jak panie Potter.
Fifteen points for G- Gryffindor.
piętnaście punktów dla, dla, dla Gryffindorów.
Try again, Mister Potter.
Jeszcze raz, panie Potter. Dobra. O Jezu. Teraz ustawiłem na zbyt niską jednak czułość. Więc nie wiem, czy zdążę w ogóle. Oj. Nawet nie zdążyłem do końca. Dobra. Uuu. Nie udało się, widzowie.
A respectable effort, but, but not quite correct.
Widzę, że się pan przykłada, ale to jeszcze nie, nie to. Punktacja za czterdzieści punktów dla Gryffindoru. trzy cztery. Było blisko.
Splendid! You may now enter the Flipendo Challenge to practice the spell.
Świetnie. Możesz teraz rozpocząć sprawdzian Flipendo, by przećwiczyć zaklęcie.
Follow me, Mister Potter.
Poproszę za mną, panie po, po, Potter. <laughs> Lubiałem go. Dobrej gwiazdki.
Hold down the mouse button to aim the Flipendo spell.
Przycisk myszy, by wycelować zaklęcie Flipendo.
Release the button to cast the spell.
Zwolnij przycisk, by rzucić czar.
Try it on that barrel.
Spróbuj na tej beczce. No. Flipendo! Flipendo! Nie ma już nic. O. Zaczekajcie, w opcjach może będzie szybkość myszy. No. Trochę mniejsza. Z jednej strony. O nie. Nie no, jest względnie dobrze. Tu jest coś i tu jest przejście, dobra. Nie ma, nie ma sprintu. A z przyzwyczajenia człowiek klika.
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the
Rzuć zaklęcie Flipendo na przełącznik na ścianie, by otworzyć drzwi.
Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron.
Flipendo działa na wszystkie rzeczy. Na przykład na ten kociołek.
Knock it over, Mister Potter.
Po, po, proszę go prze przewrócić, panie Potter. O, fasolki, yeah. Ale tu jest jeszcze jedna. Flipendo! A tu... No, za nisko jesteśmy, widzowie. Dobra, to idziemy po gwiazdkę. I tamten, żeby się przedostać. Jedna. Dobra, jednak ta myszka niech wróci. No, wygodniej się jednak gra w taki sposób.
Biegniemy. Strzelają. Aktywowanie.
Well done.
No dobra robota, teraz idź pozbierać gwiazdki sprawdzianu.
Now, go on and collect your chakram stars.
Spotkamy się po, po później.
I'll meet you further on.
Dobra. A. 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 Ej. Gra dzieciństwa, widzowie. Moja i bardzo możliwe, że wielu z was też.
Hello, Harry Potter. I am nearly Headless Nick, the Gryffindor house ghost.
Witaj, Harry Potterze, nazywam się prawie Bezgłowy Nick. Jestem duchem rezydentem Gryffindoru.
Now, this is a saved game book.
To jest księga zapisu gry.
When you touch it, your game will automatically be saved.
Wiem, dotkniesz, twoja gra zostanie automatycznie zapisana.
The game will restart from this point if you faint.
Gra zostanie wznowiona od tego punktu, jeśli zasłabniesz.
You can also load a saved game from the main menu.
Fajnie. Zapisaną grę można wczytać także z menu głównego.
Goodbye.
Do widzenia. No to zapisujemy. O. Pamiętam, że to trochę dłużej zajmowało zapis, ale dobra. Ten dźwięk drzwi. No to dźwięki fajne mieli. Gdzieś to było obracanie, obracanie takie, a nie chodzenie na bok, ale co tam. Flipendo! O. Uuu. A, otworzyliśmy secret pewnie. Do gwiazdki, no. Sprawdzianu. O, a mówiąc jeszcze o tym pucharze domu, mnie to akurat bawi, bo i tak wygramy.
C- cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Rzuć zaklęcie Flipendo na ten blok, by usunąć go z, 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 z drogi. Flipendo! Flipendo! Ała. No. A, czemu nie działa? No. No, a też, drodzy widzowie, mam w planach ogrywać w sumie wszystkie części Harry'ego Pottera, czyli również te najnowsze. Powiedzmy najnowsze. Od jedynki do siódemki będziemy grać i ogrywać. Hogwarts Legacy w sumie też by można było ograć. Choć już, choć już przeszedłem tą grę, to będzie można zagrać. Fajna była. Nie powiem, że nie. Tu jest to.
W ten sposób. Okej. I tak samo mogę już powiedzieć. Mam materiał nagrany z innej gry w uniwersum Harry'ego Pottera, a mianowicie z Harry Potter Mistrzostwa Świata w Quidditchu, te, które wyjdą przez Warner Bros. Niestety na chwilę obecną powstrzymuje mnie wrzucenie na YouTube materiałów, które mam nagrane z beta testów, embargo, które mam na i N D A. Ale jest powiedziane, że będzie można puścić te nagrania, gdy wyjdzie ca-, pełna wersja gry po prostu. Więc będziecie mogli od razu zobaczyć, widzowie, jak wyglądała gra przed wypuszczeniem oficjalnie. A mi się świetnie w to grało. Do czego bym to porównał? Do C S A? Poniekąd? Jeśli się rozchodzi o format druży-, drużynowy po prostu. Bo w Quidditchu, w tym najnowszym Quidditchu co będzie? O. Też są podział na drużyny pięcioosobowe. Już nie grasz jak w tych starych mistrzostwach świata w Quidditchu, że jesteś sam jako cała drużyna, powiedzmy jak w FIFA. Tylko już faktycznie jest pięć osób, podział na role, bo jedna osoba będzie, czy tam dwie pałkarzem, szukający, pałkarz, szukający, bramkarz i zwykły taki zawodnik. Nie pamiętam, jak to się na, po polsku nazywało. Ale cóż. I gra się tak, jak było normalnie w uniwersum Harry'ego Pottera nap-, napisane przez J K Rowling do upłynięcia czasu, więc nawet jeśli złapiesz złoty znicz, gra się nie kończy, tylko dostajesz sto punktów. Czyli tak jak normalnie się grało w uniwersum Harry'ego Pottera.
This is a known Mister Potter. They like to pester young wizards.
To jest dom, panie, panie Potter.
Knock him on his backside to complete the challenge.
Gnomy lubią nękać młodych czarodziejów. Po-, przewróć.
They move quickly and can be quite a nuisance.
Poruszają się szybko i mogą stanowić problem. Dobra, nie będę na razie tak czytał. O, te. A, po prostu miałem ich przewrócić, dobra. Pomyliło mi się. Nie, bo to w Komnacie Tajemnic chyba już będzie.
Chyba tak.
Congratulations, Mister Potter.
Gratulacje, panie Potter.
You completed the challenge.
Ukończył pan sprawdzian.
I see you collected several challenge stars.
Widzę, że zabrałeś sporo gwiazdek sprawdzianów. dziesięć punktów dla Gryffindor.
Ten points for Gryffindor.
Co to teraz musisz iść na lekcję latania.
Now off you go to broomstick practice.
Wolę sam też zadawać.
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts.
Po powrocie do wspólnego pokoju Gryffindorów Ron, Hermiona i Harry rozmawiali o tych podniecających pierwszych dniach w Hogwarcie.
There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank, but there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madame Hooch.
Dużo miejsca poświęcili włamaniu do banku Gringotta. Nie mogli jednak rozmawiać zbyt długo, ponieważ lada chwila Harry i jego przyjaciele powinni pojawić się na lekcji latania u pani Hooch. Hooch. Ale widać, że dysk już robi swoje, że tak szybko ładuje mu się.
I am your instructor, Madam Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings.
Jestem waszym instruktorem i nazywam się pani Hooch. Na swojej pierwszej lekcji będziecie przelatywać przez te obręcze. Pamiętam, lubiałem to.
Control your broom with the direction keys.
Miotłą steruję się za pomocą klawiszek strzałek. Mam nadzieję, że z wsadem też.
The speed up and slow down keys adjust your flight speed.
Klawisze przyspieszenia i zwolnienia regulują prędkość lotu.
Ready, Potter?
Gotów, Potter?
On my whistle, then.
To na mój gwizdek. A. E, pod shiftem to mam.
Now let's see how you do with smaller rings.
I myszką steruję się, widzowie.
Well done, Mister Potter.
Więc nie ma... to, co pisało, to nie miało trochę racji bytu. Ale dobra. Latanie na miotle uwielbiałem zawsze.
Let's add a bit of height.
Dobra. Ja sprawię. Muszę inaczej się ułożyć do gry pewnie. Myszkę inaczej położyć sobie na biurku. Ale dobra.
These rings should challenge you.
O. Tego to nie pamiętam. Dobra. I nie wiem, czy mam F O V zmieniony.
I do believe you have a natural talent for this.
No. Wiem, że mam na naturalny talent do latania miotłą. Przecież w końcu jestem Harrym Potterem. Synem wielkiego czarodzieja, który dręczył tylko Sirius, Siriusa ten. Mm, Severusa Snape'a, znaczy się.
Let's try it with moving rings.
A nie, to pamiętam. Dobra. O. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze tylko parę okręgów. Tam to chyba opominałem, ale nie jestem pewny. Dobra. No.
Always keep an eye on those children.
Dobra. O! Trzeba to zabrać. No. Nie wiem, czy dzięki temu nie zabraknie czasu? Nie. Uda się ładnie. No, udało się, widzowie.
A perfect score.
Trochę musiałem.
Twenty points for Gryffindor.
Przestałem rozmawiać przez skupianie się. Idealnie. dwadzieścia punktów dla Gryffindoru.
I also congratulate you for being the first student to find the secret room since eighteen sixty-seven.
Gratuluję także odkrycia tajnej komnaty. Ostatni uczeń dokonał tego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku.
From now on, you may practice flying at any time.
Od tej pory możesz ćwiczyć latanie w dowolnej chwili.
You will find the option on the main menu.
Odpowiednia opcja znajduje się w menu głównym. No to akurat widziałem.
Time for your charms lesson now.
A teraz pora na lekcję zaklęć i uroków.
Good day, Mister Potter.
Do widzenia, panie Potter. Dobra, widzowie. Tu nie możemy. O.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own.
Przyszedłeś trochę za wcześnie, Harry, ale mogę nauczyć cię nowego zaklęcia, które opanowałem sama.
The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief.
Zaklęcie, które się nauczyłem, to Alohomora. Służyło ono do otwierania magią rzeczy zamkniętych, ale nie do psot.
This is the symbol for Alohomora.
Alohomora! To jest symbol czaru Alohomora.
When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern.
Gdy skończę, przytrzymaj przycisk myszy i powtórz go, a potem puść przycisk.
Then let go of the button.
Dobra. I jest prawie, widzowie, widzicie, jak ładnie wyszło Alohomora nam. Tylko też głupie, bo to Hermiona na nas uczy. Je dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Uuu, prawie setka.
That was quite impressive, Harry.
To było imponujące, Harry.
Great, Harry. I'm sure Professor Flitwick would give you five house points for that charm.
Bardzo dobrze, Harry. Jestem pewna, że profesor Flitwick dałby ci pięć punktów za ten czar.
Practice makes perfect, so give it another go.
I to Hermiona nam daje ten punkty. Gdzie to na, fakt, naprawdę nie ma sensu po prostu. A zobaczmy tak. Wow. Dobra. Poleciałem po mocno w bandzie z tym, widzowie. Ale wyszło. Chociaż trzeba się bardziej postarać niż tak robić.
That was good, but I know you can do even better. That was really well done, Harry.
No, no.
Professor Flitwick would award you at least ten house points.
I dostajemy punkty dla naszego domu.
Practice makes perfect, so give it another go.
Od uczennicy. Także to trochę nie ma, według mnie nie ma sensu, że dostaję punkty za uczenie się Alohomory od ucznia, nie, gdzie nauczyciel może tylko przydawać nam punkty. dziewięćdziesiąt sześć. Ale przynajmniej dostaniemy dużo punktów za to, bo ten akurat jest łatwiejszy.
That was brilliant, Harry. Professor Flitwick will be very pleased with that attempt, Harry.
Dziw, choć dziwne. No, tak, profesor Flitwick byłby bardzo zadowolony.
I'm sure he'd give you fifteen house points.
No, tak, tak.
Practice makes perfect, so give it another go.
Tak, dobra.
Dobra. Jeśli nie wyszło, to trudno się mówi, widzowie. Nie, wyszło. Brawo. Prawie setkę. Znowu.
That was brilliant, Harry.
To było wspaniałe, Harry.
That was brilliant, Harry.
No, dwadzieścia punktów kolejne.
Professor Flitwick would award you at least twenty house points.
Czyli jakbym tam nie robił, to byśmy mieli już sto trzydzieści punktów. No.
Now you try using Alohomora.
Teraz tu spróbuj użyć czaru Alohomora.
We still have a few minutes before the charms lesson.
Mamy jeszcze kilka minut do lekcji zaklęć i uroków.
That door in front of you is magically locked.
Drzwi znajdują się przed tobą.
Cast Alohomora to open it.
Drzwi znajdujące się przed tobą są zamknięte. Dobra. Ale jeszcze tam nie chcę iść. Dawaj mi fasolki. Dobra, ten już nie? O. A? Tu coś jeszcze jest za tym. Dobra. Do Flipendo! Dobra. Od was już nie dostaniemy nic. Tutaj też nic. A? Słyszałem? O! W ten sposób. No dobra. Ciekawe. Nie pamięta-, nie pamiętałem tego kompletnie, widzo-, widzowie. O, i tutaj też jest jakaś śliczna blizna.
That's a lovely.
No, dziękuję. Bardzo dziękuję. No. Ale dobra. Takiej grze można sporo wybaczyć, w szczególności, że to jest gra sprzed dwudziestu trzech lat. Więc nie ma co się dziwić, że parę rzeczy może być innych. Ale zapisujemy. Strasznie szybko. Pod dyskiem jeden dwa to naprawdę szybko. Pod S S D-kiem pewnie tak samo będzie szybko. Ale na tym byśmy zakończyli dzisiejszy odcinek. Ja byłem Anmael, to był Powrót do przeszłości, czyli Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Na razie!